No witam wszystkich. Spróbujemy sobie zagrać prockowym tryb, trybem Udręka Paladynem, bo z tego co Procek opisywał, to może być wyzwanie, czyli tak, hardcore. Dajmy tutaj jakąś nazwę, Saskeczuan. I spróbujmy. Hmm, stwórz. Tak. Zobaczymy tylko, czy wszystkie skróty klawiszowe są wyłączone, ale już je wyłączyłem, powinno się zapisać.
Dobrego dnia!
Yy, jak to się przybliżało? K? Nie. Gdzie tu jest przybliżenie? Moment. Nie to. G nie. F? F. Dobra. Czyli tak. Yy, momencik. Opcje, sterowanie. <clears throat> Czas narzędzie wymuszone już tu. Auto, a nie zmieniło się. Dobra, próbujemy. E, czyli automapę wyłączamy. Pomocy nie. Pokaż portrety, przedmioty trzeba wyłączyć. Tak. I bieg. Dobra. No, kontrol też można tutaj wyłączyć. Czwórka. Czwórka. Chat, enter, zapis własny, ok, zastosuj. Eee, wróć do gry. Zobaczymy, czy to gra. Tarczy wywalamy. <clears throat> Tab. Tab nie działa. Alt nie działa. Control bieg nie działa. R nie działa. Dobra. I zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tnie troszkę, widzę.
Oczyszczę tę dzicz!
Hmm, nawet bardzo tnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie na nagraniu, ale nie widzę tutaj szału. <clears throat> Czemu to tak tnie? No, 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 no patrz. Co jest do cholery? O. <clears throat> Tu będzie pewnie siedlisko. Nie siedlisko. Dobra, idziemy.
Zło mieszka w tej jaskini!
No patrz, jaka masakra.
Nie wiem, czy na nagraniu też będzie tak cięło, ale mam nadzieję, że nie. <clears throat> Zobaczymy. Myślę, że będzie. Złoto. Au. Troszkę mi zjechał życia. No nie, tam się trzeba wrócić, tam pewnie będą wrogowie. Nie. Dobra, idziemy dalej. O nie, ała, ała, ała. Nie, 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 spadamy stąd. No. I do szamana, do szamana, do szamana. Ona mi w sumie niepotrzebna, chociaż... Jaki to może być build? No, który tu? Od razu się po nich wrócę, żeby za nimi nie biegać. Dobra. Umiejętność. Wymyśliłem sobie, że pójdziemy pod poświęcenie oraz aurę modlitwy. O, ewentualnie później odkupienia. Jak to się sprawdzi, nie wiem. Dajmy sobie trochę żywotności. I co, idziemy. <clears throat> Można myśleć. osiem procent maksymalnego zdrowia to bierze. Czy idzie w górę? Chyba tak. Dobra, to idziemy tędy. Wzmocnienie. No ciekawe, jak, jak daleko uda mi się zajść. Szamana trzeba znaleźć. Chodź tu. Kogoś tu wskrzesił na bank jeszcze. Już spierdolił pewnie. Dobra, próbujemy dalej. O, pikowana, super. Aha, czyli się nie idzie dalej. Tylko tu jest ten właśnie taki cypel.
To będzie taki film y, testujący ogólnie mój sprzęt, bo on jest ogólnie, znaczy ogólnie, on jest po prostu stary. Diablo jest ustawione na najniższych um, ustawieniach graficznych. No, teraz troszeczkę mniej tnie. Zobaczymy, jak będzie później. Nagrywam na O B S-ie. <clears throat> No, chodź tu. Dobra, tych większych można z poświęcenia, myślę, klepać. Mniejszych na jednego hita. A tutaj mi się rozbiegną. Na bank. Myślę, że wszyscy. Niedługo poziom sobie weźmiemy modlitwę. <clears throat> I podreperujemy zdrowie. Za free. Znaczy nie za free, tylko za manę. Dobra. To, dobra. Dobra, jest git. Niskiej jakości nie chcemy. Modlitwa. Na razie nie używam. Atrybuty do siły. A, już tab. <laughs> Tab mi się już z automatu chce włączyć. Raczej wciskam. Z automatu tab. No tak. Chodź tu. Au. Dobrze. Się ładnie posypali. Teraz wy. Piątka została. Brains. Sztylet tak średnio, rękawice. No na razie zwojów dużo nie ma. I leczonko będzie pod W, czyli tu. O. Niech się troszkę... Zauważyłem, że mana schodzi teraz. Tak zawsze było, że mana schodzi? Zobaczymy, czy się wyłączy. Raczej klątwa będzie działać. No dobra. Jezu, nie klątwa, tylko ten. Ile ich? Dwójka. Podleczmy się. Dobra. Tu ktoś jęczy. Moment, moment, go znajdę. Jest. O, identyfikacja elegancko. <clears throat> Czy klątwa, y, czy modlitwa będzie, aura będzie leczyć, jak mana zejdzie do zera? O, to jest pytanie. Nie wiem. Oczywiście został jeden potworek. Także to pewnie jeden upadły, który spierdolił. A mana nie. No więc przerzućmy się. O, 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 słyszę go. Dobra, mamy go. Super. Wracamy. Coś czuję, że bez automapy.
Moje zadanie zostało wykonane.
No zostało. Bez automapy to tu będzie dużo błądzenia. Ja ogólnie, jeśli chodzi o orientację w terenie, to jak i Jak i w grach, o tu, nie, tak i w życiu jest troszeczkę słabo. No wychodzi, tak, jest git, dobra. Trzymamy się ścieżki. Do miasta nie wracamy. Idziemy dalej, zakończymy tutaj odcinek. Bo jak mówię, to jest odcinek taki testowy, czy ten komp w ogóle zniesie to nagrywanie. <clears throat> Już do rzucania to nie. No troszeczkę mniej tnie, może tam się coś wszystko ustabilizowało. Aha, no tak. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No tu jest zombiak. Do zombiaków dużo expa. Dobrze. Zresztą jeszcze stynka ten. Bełty czy tam strzały, nieważne. Wracamy na ścieżkę, zaznaczamy punkt i kończymy w tym miejscu nagrywanie. O! O! <laughs> Dobra. To chwilę jeszcze zajmie. Do obozowiska się niechcący wróciłem, a tu tak nie wolno. To jest właśnie moja orientacja w terenie. Idziemy ścieżką. Tu jest odbicie do siedliska, czyli tędy na bank, tak? Mostek. Flawii nie widać. No tnie, tnie. To, to, to nie będzie dobra seria, jeśli to ma być seria. Jeśli można to tak nazwać serią, mówię, to jest odcinek testowy. Nie wiem, jak to wszystko będzie działało, nagrywało się i modlitwa. No, schodzi mana przy tym. Jesteśmy na full. I Flawia jest. Ciach. Ręczny toporek bierzemy na podmiankę, jakby co. No i git. Tutaj się pożegnamy. Zaznaczymy punkt i od punktu pójdziemy dalej. Także dzięki za oglądanie i pozdrawiam.